Dzień dobry kochani, witam Was Aleksandra Muza. Staram się inspirować ludzi, by otworzyli swoje umysły i serca na pozytywne zmiany. I dzisiaj chciałam się podzielić taką obserwacją siebie samej, a mianowicie e, przebywam teraz w Niemczech i przez ostatnie trzy miesiące nie posiadałam żadnego ubezpieczenia społecznego, ani w Polsce, ani tutaj w Niemczech. I e, zauważyłam u siebie, że ja stałam się bardziej uważna, a mianowicie e, bardziej uważnie rozglądam się, kiedy na przykład przechodzę przez ulicę, uważniej schodzę po schodach, nie wiem, trzymam się poręczy na przykład. No i generalnie jakby mam taką wzmożoną ostrożność na przestrzeń dookoła mnie. I doszłam do takiego wniosku, hmm, ciekawe, a gdybyśmy na przykład nie mieli tych ubezpieczeń zdrowotnych, jakichś tam rentowych, emerytalnych, bla, bla, bla i tak dalej, tak zwanych od naszych <laughs> ubezpieczycieli państwowych, obowiązkowych, to może stalibyśmy się bardziej uważni, bardziej odpowiedzialni za swoje życie, za swoje zdrowie, za to, jak się zachowujemy, mając z tyłu głowy, że jesteśmy w stu procentach odpowiedzialni za siebie samego. I zobacz sam po sobie, czy na pewno zjadłbyś tego kolejnego batonika, wiedząc, że no nie wiem, masz jakieś skłonności do nadwagi, do może do cukrzycy gdzieś tam rodzinnie i a, nikt cię nie uratuje, jak sobie załatwisz tą cukrzycę. Będziesz musiał poświęcić na to swoje pieniądze. I czy ty na pewno kupiłabyś, nie wiem, kolejną dziesiątą sukienkę albo czterdziestą ósmą parę butów, wiedząc, że e, jesteś odpowiedzialna sama za swoją emeryturę, za to, czy będziesz miała w przyszłości pieniądze, kiedy będziesz starszą osobą. Czy dzisiaj potrzebne są Ci te pięćdziesiąte buty? E, I tak doszłam właśnie do takiego wniosku, że hmm, ciekawe jakby to było, gdybyśmy właśnie nie mieli tych podstawowych zabezpieczeń. Hmm. I wiadomo, że są w naszym społeczeństwie osoby, które na przykład mm, nie są w stanie jakby same sobie zapewnić z jakichś powiedzmy względów fizycznych, bo są na przykład niepełnosprawne, nie są w stanie zapewnić sobie, nie wiem, pracy na cały etat, tak, albo są w ogóle upośledzone umysłowo i, i w stu procentach niesprawne do funkcjonowania, ale to może wtedy warto by stwierdzić procent sprawności lub niepełnosprawności, tak, i, i, i sprawności do funkcjonowania w społeczeństwie. Może warto by określać procentowo, tak? Kto na przykład jest w stanie podjąć pracę, a kto nie, bo wiadomo, w dzisiejszych czasach mamy pełno osób, które po prostu wyłudzają pieniądze od systemu, prawda?
I e, tak sobie myślę, może zamiast dawać te podstawowe zabezpieczenia, da, powinno państwo dawać podstawowe wyposażenie do życia w społeczeństwie, podstawową wiedzę, podstawowe wykształcenie, takie bardziej przystosowujące nas do życia w dzisiejszych czasach, bo wiadomo, że szkoła, yy, zwłaszcza szkoła w Polsce, po prostu nie przygotowuje do niczego. To jest system nauczania z czasów P R L-u, nie? Hmm. No, tak sobie pomyślcie, jakby to było, gdybyśmy w stu procentach byli odpowiedzialni za siebie samych. Pod względem zdrowia, pod względem naszej przyszłości i pod każdym względem brać w stu procentach odpowiedzialność za siebie, za to, co robimy. Taka myśl mi przyszła do głowy. Całuję.